Poczekaj, co ja mam wmieszane w ogóle w ten soczek? Czy na pewno regenerację plus ten teges? Nie, regenerację staminy. Eliminates most stamina consumption? Co to znaczy, że eliminuje konsumpcję staminy? Nawet nie wiem. Bo to mi zwiększa max staminy, a to mi zwiększa po prostu... Okej, ale to wkręćmy sobie tutaj. Ciężkie, przytrzymane ataki. Idziemy na Moga. Co teraz? I niedopracowanie FromSoftu. A, YouTube. Tak, zobaczymy tego Godfreya, prawda? Dobrze, że musiałem pokojarzyć o tym niedopracowaniu. Godfrey, gdzie jest ten jego miecz na plecach? To nie jest miecz, on ma miecz? Czym on bije? On ma młotek jakiś chyba, tak? Nawet <laughs> nie zwróciłem uwagi. Jaką on ma broń? Topór? Topór Godfreya, tak, topór Godfreya, prawda. Ale w sumie Serosh jest duchem, nie?
Grace of gold.
Więc to może niekoniecznie ma znaczenie jakieś. Jak go unosi w górę, to przenika przez lewka.
Be assured.
A zobaczymy, jak to wygląda, ale ja ciągle tak sobie teraz myślę, że to jest duch, nie? To przez niego wszystko przenika, ma prawo... No właśnie, też mi się tak wydaje.
Alas,
Że to, tak?
to be granted audience once more.
No przenika, ale to jest duch. Siemano Kocha, dobry wieczór. I dziękuję. Wydaje mi się, że to jest wytłumaczalne. Imo. To jest wytłumaczalne, czemu tak to wygląda. Jestem w stanie to zrozumieć. <laughs> Dobra, 3 bossy do końca. Może jednak uda się dzisiaj. Zobaczymy, co będzie z Malenią i Mogiem, nie? Mohgu. To nie jest tu. To czerwono ma być, ale tutaj. Midpoint. Dobra. Czy ja mam łezkę na krwawienie Moga? Bo nie spojrzałem. Nie mam pewnie jej, nie? Bo ja nie zabiłem tej baby. Nie, zabiłem tą babę przecież, bo mam ostrze Eleonory. To nie jest to. Wondrous Physick. Mam, dobra. To weźmy zamiast staminę. Też nie wiem, czy nie wolałbym ciężkie. Ciężkie ataki też są dobre, nie? Bo jego można fajnie zestagerować też. We will see. Ale irytuje mnie, mogli to inaczej. Mogli, no mogli. Rzeczywiście. Jest to dla mnie zrozumiałe, że czemu tak to zrobili, bo jest duchem, ale mógł inaczej machać po prostu, nie? Skoro mieli wybór, żeby inaczej machnął na przykład, żeby nie przenikało, a zrobili tak, no to... Oh well. Dobra, jest Marika. Welcome to the birthplace of our dynasty. Ruszyć lewo, prawo, przód. <laughs> No ale nie nad siebie, prosto lwa. Biedny lewek. Lew jest wewnętrznym kagańcem Chorolu, tak. To jest to, co go trzyma w ryzach, nie? Żeby ta wola krwi się w nim nie odpaliła. Niby duch, ale w drugiej części filmiku go z siebie wyrywa, no bo wiesz, widzi, że w pierwszej fazie jak jest taki właśnie powstrzymuje się od bycia prawdziwym barbarzyńcą, że mu nie wychodzi, nie? Więc musi w końcu te kajdany z siebie zerwać i wtedy robi się ciepło, nie? Okej, czas umierać, nie lubię go bić. A napiję się już, mam nadzieję, że mi wystarczy czasu na to. Poczekaj, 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 daj mi broń! W rękę wziąć, no już nasrał. Dobra, podejdź do mnie sam.
Za szybki roll, o jest. Quinque? W jakim on języku mówi? On tak mówi, on nie mówi o piątce żadnej zawsze. Czy mówi pięć? Quator? Halo? Tres? On od trójki zawsze zaczyna. No nie mogę się napić. Ale lamie. Boże, tak lamie, że to jest straszne. Byleby go doprowadzić do drugiej fazy, nie? No teraz prysznic robisz. A może on inaczej... Nie. No nie trafiam! Krwaw, kurwo. No wykrwaw się jeszcze raz. Co on robi? Halo? Co to kurwa jest? On tak... Robił zawsze? Nie! Coś mi tu śmierdzi. I nie wiem co, ale śmierdzi. To jest normalnie? Ale on takie skrzydełka sobie włącza po prostu? O. Okej, nie lubię tego. O, fita. Okej, wybuchło, ale nie na mnie. Ja tych skrzydełek w ogóle nie pamiętam. A, fuck. No przestań prysznicę robić. O, dwa naraz zrobił? Dwa naraz prysznicę, tego też nie pamiętam. Halo! Ja wiem, że może nie biję go, znaczy biję go w każdym ranie, ale... Żeby dwa prysznice naraz robił? Powinno wejść ten roll. Dobra, czas umierać. Takiego wybuchu też nie robił. To jestem prawie, że pewien. O, chuj. Okej, krew na ziemię.
And mine alone.
O jakie udostępnij ci chodzi? Jak subujesz, to wyskakuje ci na czacie udostępnij. Nie wiem, jak ci pokazać, bo nie mogę dać sam sobie suba, żeby ci pokazać, jak to wygląda. <laughs> Ale no, łacina, ja wiem, że to jest łacina, ale on nigdy od 5 nie liczy, nie? On tylko mówi tres, duo, unus i później nihil, nihil, nihil. Od 5 nigdy nie liczył. Plus zgon, dziękuję. O to mi chodzi, nie? Że tu liczył od 5, plus on zawsze jak przechodzi w drugą fazę, to od razu zaczyna napierdalać. Nie pamiętam żadnej animacji na włączanie skrzydełek, bo ta animacja była wyjątkowo długa. Jakbym wiedział, że ona będzie, to bym dużo szybciej zaczął go napierdalać, a tak to ja się dość mocno z tyłu trzymałem, bo myślałem, że mi coś zrobi jeszcze. Ale nie miał przez dłuższy czas ochoty mi nic złego robić, nie? Greedy. O kurwa, jeszcze bleeda dostałem, come on! Bossom podczas staggera backstaba strzelić, a nie iść przed niego, tak, wiem, ale backstab damage jest mniejszy niż stagger. Znaczy niż ten, niż kontra, nie? Przynajmniej tak było we wszystkich Soulsach, że nawet jak kogoś sparowałeś na przykład, to mogłeś mu zrobić albo kontrę, albo backstab, ale damage backstaba zawsze jest mniejszy niż z kontry. Nie wiem, czy tak samo jest w Elden Ringu, ale no tak było w Soulsach wszystkich. Dlatego ja się na niego naprzód przeniosłem. Ja pierdolę. Okej. Chciałem zguidować kolejny atak jeszcze. Co za kurestwo. Nie przeczytam tego jeszcze raz, Gibbon, bo za dużo literek pod rząd. Stagger to nie parry i jest różnica z tego, co kojarzę. Może. Może jest różnica. Znaczy no, mówię. Znaczy, ale jest bardzo podobne to, nie? Bo tak samo na przykład jak Malenię 3 razy sparujesz, to ona ma stagger po prostu, nie? Bog! 2, no i chuj. 3 i 4, okej. Chciałem po trzecim mu zajebać, ale już nie lubię Moga. Nigdy tego bossa nie lubiłem. Ładny jest. Jest ładny, jest cudowny, jeśli chodzi o jego prezencję. Ta krew, te wybuchy, ten ogień. Pyszne. <laughs> Ale nienawidzę się z nim bić. Okej. Mam wrażenie, że w drugiej fazie naprawdę ta agresja jego jest mocniejsza. Dużo mocniejsza. Za wolno atakujesz, weź coś, co ma szybkie ataki. Nie mam nic, co ma szybkie ataki. Znaczy mam katany, ale katany są chujowe. Pograłem chwilę w tego moda i dwie rzeczy. Jest armor na staminę i dwa, weź sobie błogosławieństwo berserkera. Leczy jak bijesz. Widziałem, że jest, ale nie wziąłem. Nie wziąłem. Ale czekaj jeszcze raz. Armor na staminę. A czy ja chyba mam go, nie? To jest ten rycerzy... To jest to? To nie jest to. Chyba tak. To jest to? To nie jest to. Rycerzy którychś tam. Chyba tych. Mohg ma jakieś 5 metrów. Możliwe. Może być. Ale... Nie. Tych typów, co na koniu... A, ci, tak, kajdeńscy frajerzy. Kaiden, a ja mam to w ogóle? Pamiętam, że o niej czytałem na tym, na wiki któregoś razu, ale chyba nie mam. Chyba nie mam. Olać to. To nie jest aż tak ważne, tak mi się wydaje. A tu mnie dyma po prostu ta jego agresja w drugiej fazie. Najmocniej.
To powinno wejść ten roll. Nie wiem, czemu to nie wchodzi. Kurwa! Krew na ziemi! Uj! Ten Bóg Berserkera pozwala na bardzo agresywną grę. Leczenie zależy od siły twojego ataku. Możemy zobaczyć. Ja mam teraz całkowicie tą przepowiednię taką podstawową, nie? Berserkera, ale pytanie, co to jeszcze... A gdzie to się odblokowuje? To jest jedna z podstawowych, czy trzeba ją znaleźć? Plus... Czekaj, czy ja mam jakieś pieniądze, żeby w ogóle kupić? Mam duszę tego. Bo to muszę kupić u Kale na przykład, nie? Czy nie u Kale? U kogoś, u vendorów mogę to kupić, nie? Pytanie, co mi to osłabi? Ta Berserkera, nie? Ale jak Kale jakąś miał... To jest to? To tylko 500 euro kosztuje? Okej. <laughs> Okay. To dobrze. 500 euro. Ja tylko mam duszę, kurwa, Godfreya, no dobra. Dusza Godfreya to będzie najlepsza dusza Berserkera, przepowiednia Berserkera, jaka istnieje, nie? Za 30 tysięcy. Więc to jest kolejna z tych śmiesznych mechanik modowych. Ale to się... O, to jest Fortunes. Divine Fortune. I Barbarian, o tym mówisz? Czy Berserk osobno jest? Berserker. Nie ma Berserka, jest Barbarian. No, ale właśnie, popatrz, co jest napisane. Decreases Pierce Damage Counter Bonus. A ja gram bronią piercing, nie? <laughs> No nic, odpalimy, zobaczymy. <clears throat> Nie włączyłem. Ty. Fortunes, select, no Fortunes, select Fortune, Common Fortunes, Barbariano, yes. Okej. I teraz mam mniejszy udźwig, tak? Czy jestem grubasem teraz? Jestem grubasem. Jak ściągnę to? Też jestem grubasem. Jak ściągnę to, już nie jestem grubasem. Ja pierdolę. Liczy atak od kontry. Ja wiem, że to jest atak od kontry, kiedy przeciwnik wykonuje atak, nie? Ale on czasem wchodzi. I zobaczymy, jak mocno to leczy jeszcze przy okazji, nie? Załóżmy coś, żebym miał cały set. Czapka musi zostać, bo czapka to jest czapka, która daje plus 3. Jest dobrze, medium load. Ale to głupio wygląda, ale będę cichutki teraz. <laughs> Znaczy jak jestem cichutki, to mogę teraz tarczkę na plecki? No nie, to ciężko, dobra. Dobra, niech będzie. Let it be. Mógłbym jeszcze spróbować. A właśnie! Z niego jeszcze przecież pójść. Do góry, do góry! <laughs> Wpierdalaj! Nie strasz mnie! Ja pierdolę. Ech. Dobrze, że mam już Estusa zmarnowanego jednego, nie? Obok kościoła tam jest zaraz set na staminkę. Nie wiem, czy i tak bym mógł go nosić, no pewnie jest ciężki, nie? Ja w ogóle w staminę nie poszedłem. Znaczy troszeczkę, mam 21 endurance'a już z talizmanem. Puścimy to na dół, jakbym znowu chciał się wracać. Dobra, nie można od niego za daleko odchodzić, bo wtedy sra, nie? Trzeba trzymać się blisko niego i nam najlepiej nie chodzić przy okazji... Nie chodzić przy okazji po krwi. Kocham drugą fazę. Uj, ten barbarian na wielkim mieczu leczy po około 100 HP na strzała. No nie jest źle, nie jest źle. Myślałem przez chwilę nawet teraz, żeby na drugą fazę założyć sobie więcej damage'u przy pełnym HP, ale zmieni się faza, będę chodzić po krwi i to nie ma sensu już wtedy, nie? Wystarczy jeden malutki kroczek na krew i już nie mam pełnego HP. Mimo że się będę leczyć.
Zaklnij tarczę żółwia na świętą, będzie leczyła i dawała staminę. Jestem za ciężki teraz, żeby... Bo ten barbarian też zmniejsza ten, nie? Chyba że wezmę sobie nie ten, nie żółw. Zapomniałem, że cofnąłem windę. <laughs> Siemano, happy birthday. Cudownie, fantastycznie. Ja zapomniałem, że cofnąłem tą, że cofnąłem windę. Chciałem się cofnąć, kurwa, <laughs> do ogniska. A jakbym zamiast tego założył na... Ja mam dagger na blast, nie? Ale czy ten blast dagger będzie działać? Tylko muszę go mieć w drugiej ręce po prostu, nie? To mi dawało regena, okej. Też by czy tak, tylko żeby nie będę miał regenu staminy, nie? Jakbym założył coś jeszcze lżejszego, czekaj, co ja mogę założyć tak, żeby była tutaj tarczka. Tarczkę można w ogóle robić ten? Na blast? In this mod? Ja nie próbowałem w ogóle tarcz nic ten tegesować. Okej. Okej. Teraz tak, co ja mogę założyć letkiego, żeby mieć ciągle medium load? W ogóle śmieszne jest to, że mam tylko te rzeczy, a i tak mam medium load, to jest straszne. Da się tak, ja tak biegam. Coś, co też nie będzie jak śmietnik całkowity wyglądało. O, może troszkę. Hell yeah, let's go! To jest prawdziwy gigachad. Gigachad build. Nienawidzę ilości openingów, kurwa, jak się z nim bijemy, ale naprawdę. Nie mogę. Nie mogę. Jeśli nie napierdolę mu <sighs> jakichś staggerów, to nie ma opcji, no. <laughs> Pokurwione to jest. Nie ma w ogóle openingów na tej drugiej fazie. Zero. Jedyny opening był wtedy, kiedy najebałem mu stagger na samym początku. I siemanko Thunder. On normalnie jest, kurwa, agresywny. Mam wrażenie, że to jest 30 razy jeszcze mocniej. W tym pieprzonym modzie. Nie wiem, czy to nie jest najbardziej wkurzający boss w grze. Dla melee buildów wydaje mi się, że tak. Nawet jak mam bleeda, to i tak on nie pada za szybko, nie? Kocham krew na ziemi i to dwa prysznice naraz. Najbardziej to kocham. Duszka meduzy se wezwij, duszki se mogą... To mega OP w tym modzie, ja nie chcę duszków właśnie. Nie chcę duszków żadnych, nie chcę żadnych summonów. Ale zacząłem rozkminiać rzeczywiście, żeby jakąś inną, szybszą broń wziąć, bo jak mu nie nabije bleeda szybko, to <laughs> będzie chuj. Z drugiej strony, nawet jak mu nabije bleeda, to on nie będzie miał staggera. To jest szybkie, nie? Nie aż tak jak myślałem. <laughs> Rivers of Blood nie chcę. Mam Uchi na plus 6. Możemy to zaupgrade'ować, ale to jest chyba jeszcze wolniejsze, nie? Te paski z boku są straszne, nie widać, co ci się nabija. Tak, prawda, ja też nie widzę. To, że to jest po boku, to jest dla mnie niby fajny, bo nie jest na samym środku, więc nie zabija jakiegoś tam feelingu z gry, ale tak poza tym to... Nie no, bo to... A jakbym jeszcze gorzej zrobił? Jakbym poszedł na dwie kosy i jeszcze więcej mu bleeda nabijał, w sensie dwie dzidy, to będzie wolniejszy atak, ale będzie podwójnie bleed szybko nabijany teoretycznie.
Nic nie szkodzi mi spróbować, nie? Zakrzywiony jest OP, jak idziesz w dół, prawda? Jak idziesz w dół i jedziesz w ataki z wyskoku, nie? Jest mega dobry. Poczekaj, jak robię tak, to ja bym chciał, tu będą pewnie ataki w wyskoku. Źle. Seks! Griduję mocno, ja jestem... Daję sobie sprawę. Okej, już zaczął. A ja mam ciągle łezkę pod ataki ciężkie, nie? Która jest w tym momencie całkowicie bezużyteczna. No i teraz będzie już chujowo, bo teraz mi nie da openingów żadnych, nie? No. Jak to robi, to ja nie wiem, co on robi. Okej. Dwie dzidy od razu, kurwa, go zabiłem. Nie miał w ogóle co zrobić. Jedna mała zmiana, po prostu dorzucić drugą broń do ręki i chłop nie wiedział, co się dzieje. Ale mi krwi napsuł. Czemu tylko 201 tysięcy? Za niego zawsze jest 420. <laughs> Halo. Za niego jest zawsze 420 tysięcy. Oszukali mnie. Złodzieje. Ech, no dobra. Więcej arkany. Mur arkany. Wziął go na dwa baty. Zobacz jak, tak. I to dwa długie baty. Krwawe, długie baty. Dobra, czyli teraz co? Maleńka została. Maleńka, o Jezu. Ech, tylko tak. Jak będziemy bić rudą, to ruda najlepiej dałoby się jej w ogóle nie dawać atakować, nie? To by było dość ważne. Wywalimy ten stitcher na razie, założymy z powrotem tarczę na plecy, żeby mi się regenerowało. Na niej no hit to jest niemożliwe, teoretycznie jak dla mnie, nie? Ale no na niej nawet nie ma sensu chyba leczenia na ataku na siebie brać, bo teoretycznie jeśli dostanę atak jakikolwiek, to i tak prawdopodobnie będzie źle, nie? Zmieńmy fizik ten na ten. Ten jest fajny, to mi eliminuje, on chyba, nie wiem, o 50%, oj, o mniej więcej 50% zmniejsza mi damage. <laughs> Oj, tam zaraz, zaraz niemożliwe. Znaczy ona się leczy, nie? To jest najgorsze w Maleni.
Więc jak już jesteśmy na tropie tych wszystkich śmiesznych przepowiedni, kupmy nową przepowiednię jakąś. Zobaczymy jeszcze raz je wszystkie sobie. Bo jakaś tam była pod Arcane, pamiętam, ale nie pamiętam jaka. <laughs> Dam ci protip do niej, nie chcesz, aby cię trafiła, użyj uników. A właśnie, a propos tego, przecież ja zawsze lubię malenie na golasa robić prawie, nie? Więc wydaje mi się, że znowu to zrobimy. Okej, on ma przepowiednię trochę droższą, ale mam 40 koła do wydania, nie? Więc rozbieranko, zostawimy samą czapkę. Nie wiem, czy nie będę musiał się więcej rozebrać. Zmienimy tego barbarzyńcę na coś innego i We will see. Divine Fortune. Ty, ale ty teraz też się leczysz, jak bijesz, jest fair. Tylko że ona trochę mocniej, nie? <laughs> Ona trochę mocniej. Jak ci nie trafia, to się nie leczy, polecam. No właśnie, o to chodzi. I to jest to, nie? Poczytajmy, co mi to tu robi. Kryty zwiększają mi HP, manę i staminę. Zmniejsza mi maksymalne HP i physical defense. No. Większe FP to chuj. Zwiększona długość buffów. To nie brzmi źle. Zmniejsza poise attack power. A, chyba nie. Zmniejsza maksymalną staminę. Zmniejsza... O nie, to jest dla magów. To fuj, obrzydliwe. Co to? Aha, to zwiększa arcane, ale zwiększa mi konsumpcję staminy. I w sumie to jest najgorsze. Increases arcane. Aha, i zwiększa mi... Właśnie te potiony miałem do rzucania robić, ale one strasznie bezużyteczne się wydawało, nie? To też zwiększa arcane. Ale zmniejsza vigor, zmniejsza status resistance i mniej run dostaje, okej, ale poza tym daj mi memory sloty. To jakbym chciał iść w arcane, ale spellowe arcane, więc chuj. Maksymalne HP, manę zwiększa elemental defense. Nie, to jest paladyńskie. Zmniejsza movement speed podczas kombatu, to nie chcę chyba. Zmniejsza koszt many skilli. Zmniejsza koszt staminy przy atakach. A, ale to jest to. To jest do deflektów. <laughs> To jest do deflektów, więc chyba tego nie chcę. Spell Sword zwiększa mind, więcej many. Śmietnik. Ja chyba pójdę znowu w tego Commonera. Commoner się wydaje po prostu taki, po prostu ma plusy same. Małe plusy, ale plusy. On daje mi chyba 2% więcej HP, 2% więcej staminy, 2% więcej many, 2% więcej wszystkiego. I chuj, mam ciągle medium load. Jak ściągnę to, to mam light. No dobra. Czyli bez tarczy idziemy na nią. I idziemy tak. Smerfastycznie, co ni? <laughs> Smerfastycznie. Dobrze. Maleńka. To nie, ona nie jest przecież na tym. Gdzie ona jest? Prayer room. Bo ja tam nie przebiegłem jeszcze, nie? Muszę przebiec teraz przez to wszystko, co mnie będzie chciało zabić. Ja tam byłem tylko po kamienie. Jeszcze ją na pięści. W tym modzie pięści są mocne. Wczoraj jak się biłem ze swoim mimikiem na pięści, to na przytrzymanym ciężkim mu waliłem za 400. Jak na pięści, to jest kurewsko dużo, nie?
Więc no. Ale jak też w tego moda grasz, <clears throat> to ci też powiem, że nie wiem, czy czytałeś wiki tak dokładnie, ale jak masz light load, to jesteś szybszy. Twoja postać nie dość, że jest szybsza. Mogę tu? A, mogłem górą, dobra, chuj. Jest szybsza, to ma też dalsze role i ma jedną klatkę iframesów więcej przy rolach. Kosztem tego, że przyjmujesz więcej damage'u, jak już dostaniesz, nie? Ale warto, warto. Jest więcej plusów niż normalnie. Jep, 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 standardzik. Jeszcze raz zostanę, umieram. Okej. Okay. Proszę mnie nie gonić. Dziękuję. Ciężko jest mieć light armor, jak biegam na barbarianie z olbrzymim mieczem, prawda? Prawda. Znaczy wiesz, jak trochę byś pocisnął w staminę więcej, może, albo jakbyś ten, pocisnął więcej. Te staty są dziwne w tym, właśnie, bo to jest najważniejsze, nie? O tym ciągle jak ktoś mnie pyta o co się zmienia w tym modzie, między innymi to, że wszystkie staty się skalują aż do 99. Nie ma soft capów, nie ma hard capów i tak dalej. Wszystko się skaluje do 99, z tym, że na niższych levelach jest słabsze. Czyli jak mam teraz 64 wigoru, to w normalnej grze przy tej ilości wigoru miałbym dużo więcej HP. Miałbym już około 2000, czyli jakieś 250 HP więcej, nie? Więc się skaluje dłużej, ale słabiej. I to skalowanie jest straszne, przez to, że no jak chcesz mieć dobry build w tym modzie, to musisz daleko dużo leveli wbijać, nie? A mi się nie chce farmić leveli. <laughs> Farmienie leveli jest nudne. Ale to już mówiłem kiedyś, nie? O tych ludziach, którzy na przykład... Czekaj, weźmy sobie jeszcze drugi dagger quick stepem. Kurwa, dostanę ten pewnie, nie? Ah. Już mówiłem kiedyś o ludziach, którzy farmią runy, na przykład awkując i tak dalej. Ja nie chcę być jednym z nich. Na pewno nie w modzie. Szczególnie, że no, tutaj nie ma w ogóle multika, nie? Tak, wiem, że jest max level. Max level jest albo 200, albo 199, nie? No ale mimo wszystko. Ja mam 120, więc do tego kapa max levela mam jeszcze daleko. Mógłbym jeszcze 80 leveli wbić, nie? I to by mi na pewno pomogło, ale come on, no komu się chce wbijać aż tyle leveli? Nie mi. <laughs> Wieś na pierwsze NG, tak. Znaczy ja NG plus nie planuję, no, więc mówimy tylko o NG. Da się zwiększyć do 240? Serio? W jaki sposób? Dobra. Możemy przy okazji... Oj, jak jestem goły, to nie wiem, czy to chcę zrobić. Wziąć ten talizman, co tu jest, nie? Na przyjmowanie fizycznego damage'u. Tylko czy ja go chcę w ogóle? Bo... Ej, halo? Czy to wygląda inaczej niż zawsze? Czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się chyba, nie? Bo ja i tak nie chcę damage'u przyjmować, nie? <laughs> Taki jest zamysł. A jak to wyjdzie? We will see. Jakiś tam item trzeba zebrać. O kurwa, tu jest rycerz. Ja może pójdę na dół od razu. Jednak. O! O! Olać, olać, olać ten talizman. Papa. Miałem nadzieję, że spadnie. <laughs> Kurwa.